Dzień doberek. Witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Pogoda piękna. Rozmawiałem właśnie z brodatym zbirem i spotykamy się we Władku. Jadę do Władka. Także widzimy się we Władku. Właśnie wjeżdżam do Władka. Jadę na ulicę Sportową, tam się spotkamy. Spotkam się z Pikusiem i z brodatym zbirem, zdaje się. Także widzimy się za chwilę. No, za 15 minut. I jesteśmy w komplecie Trójca Przenajświętsza. Idziemy szukać min.
Miny.
Co w nocy Ruscy byli i zostawili, tak?
Jest dokładnie.
No. No widzisz, jaka fala? Ojejku. Już w wodzie i jest. Co to jest? 5 groszy albo 20. Mniejsza z tym. I jest ziko, ale długo leżało. Lecimy. Mam 20 groszy, ale przedtem już kilka monet znalazłem, ale nie filmowałem, bo to dopiero se postanowiłem, że od złotówki wzwyż, ale i na bezrybiu 20 groszy ryba. Jest dosyć duża fala, niby to tak nie wygląda, ale niestety właśnie koleżka se nabrał wody do pianki.
Co?
<laughs>
Zalało, zalało. Ale już mam opowiedziane słowo, także.
Spoko, ale jest fajna, ciepła woda jest przede wszystkim. No ale fala trochę za duża. Tam jeszcze jest większa, bo tam jest płycizna. Ale tu są kamienie i dosyć głęboko. 50 groszy. Jakby ktoś się pytał. Ale tu ciężko się kopie, duże fale są. Takie coś. Nie wiem, co to jest. Na pewno to nie nabój. Coś jest jeszcze? Nie ma. Jak tam, chłopcy? Jest coś? Jest dwa ziko. Jest coś jeszcze? Nie ma.
Dwa ziko! <laughs> Kurde, trzeba to opić. Tu coś jeszcze jest. Wczoraj na plaży znalazłem 2 euro, czy przedwczoraj, kurde, tak się ucieszyłem jak dziecko. <laughs> Tak jakbyś prawie dychę w papierku znalazł. Coś znalazłem. Ciekawe, czy łańcuszek tu też jest. W łocieniu. Jest dwa ziko. 20 groszy. Hehe. Dobrze jest. 50, przedtem było 20. I jeszcze przedtem 10. Wszystkiego nie nagrywam. Jest coś tu jeszcze?
Jest. O. 20. Ekstra. Dwie monety w jednym. Tutaj. Lecimy. Jest złotóweczka. Jest coś jeszcze? Nie ma nic. Koniec na dzisiaj. Jestem powalony przez falę. Już nie będę mówił, co mam w woderach. Jakbym popuścił co nieco. Ale to wszyscy tak mają, nie tylko ja.
I to wszystko słone jest.
Już tutaj wypukałem to, już nie jest słone. Wieża zostawiają mnie na pastwę losu, a ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Musisz się wysuszyć, tak.
Muszę się wysuszyć na słońcu trochę. <laughs> Pogoda nadal piękna. Ludzi było mnóstwo na tym, pewno jeszcze jest. Idziemy trochę poszukać w piasku. Jutro z samego rana w piankę i do wody. I na kamule. Jestem już na plaży. Tam jest więcej ludzi, tu już jest pustka. Idę w tamtą stronę. Jest 50 groszy. Dobrze się zaczyna. Idziemy na zachód. Znowu 50 groszy mam. Konkurencji nie widać, ale pustki na plaży jak na razie. Pięciko.
To już jest coś. Lecimy. Nie powiem dalej. Jest ziko. Znowu kamera mi do góry nogami zaczęła nagrywać. Słońce jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ale pogoda piękna. Tu powinno być dwa ziko. Jak się nie mylę. A, już widzę. Nasi tu byli. Jeszcze coś? Następna. <laughs> Pokazuję na piątkę. A co będzie? No, chyba to nie będzie to, co myślę. No jasne. Teraz i kapsle, kurczę, biją. Tak samo. Lecimy. 2 ziko. 2 złote. Tak. 5 ziko i 1 grosz. Dobrze jest. <laughs> Słoneczko zachodzi już prawie. Słoneczko już zachodzi powoli. Ja dojdę tam i wracam się z powrotem tam. Do tamtego białego. Jest dwójeczka. Jest coś tu jeszcze? Jeszcze coś tu siedzi. Jeszcze 2 ziko. 4 ziko w jednym miejscu. Wygląda jakby kawałek obrączki. Trzeba poszukać reszty. Coś mi się tak wydaje, bo to jest takie wzory jakieś są. Dobra, ale chyba nie srebrne nawet. Jest 5 ziko. Ale już się ciemno szybko robi. <laughs> Już mam blisko i zaraz wracam. Jest ziko, ale tu jeszcze są jest jeszcze jeden sygnał. Jest jeszcze jeden. 50.
50. I tu jeszcze coś jest. 2 zł i 1 grosz. Haha. Dobrze jest. Dwa ziko. Piękny wrzesień jest. Koniec września właściwie. Jutro tutaj przyjdziemy z rana. Dwa ziko. Już wracam. Tam jest konkurencja. Dwóch widziałem. No mam niecały kilometr. Jest ziko. Jest coś tu jeszcze. O, o. Następne ziko. Dwa ziko w jednym miejscu. Dobrze jest. Tam konkurencja chodzi. Koniec. Tam już wychodzę. Na koniec 50 groszy. I to chyba będzie już koniec. Chyba że coś jeszcze po drodze znajdę. Nie wiem, która godzina jest, ale już skończyłem. Właśnie idę. Ludzie, tutaj jest masa chodzi. Jeszcze dużo jest na plaży. Także kurde, pogoda jest wyśmienita. Zaraz będzie październik i... Oho. Lecimy dalej. Jest 6 rano. Po 6 właściwie. Jestem już w wodzie, w piance. Także szukamy. Jak się coś znajdzie, to się włączę. Chyba coś wykopałem, ale nie jestem pewny. O! Jest 50 groszy. Dobre i to. Ale twardo tu było. 20 groszy. A biło, kurde, jakby nie wiem co to było.
Nie wiem, 5 groszy, 10 groszy, nie wiem. Jest coś tu jeszcze? Nie ma nic. Jest Ziko. Jest coś jeszcze? Nie ma. Jest następne Ziko. Jest coś tu jeszcze? Nie ma. Dobrze jest. 20 groszy. Tu jest dobre pole. Trzeba tu łupić. <laughs> Brodaty zbiór nie wiem gdzie jest. Jest dwa ziko. A. 50 groszy. Przedtem znalazłem kilka monet, ale nie filmuję wszystkiego, bo szkoda taśmy. Chyba 5 ziko. O, 5 ziko.
Ja. Lecimy. Dalej. Słońce już schodzi. 50 groszy. A tutaj jest ten słynny brodaty zbir.
Śpioch.
Śpioch. O! <laughs> Ten, co mówi, że o 4 wstaje. A o 6 go trzeba budzić.
Taka mgła była, że...
Chyba za piątym razem wykopałem w końcu. Jest coś tu jeszcze? Nie ma. Lecimy. Ale niedaleko. 50 groszy, państwo. Jest coś tu jeszcze? Nie ma. 20 groszy? 20 groszy. A same jednogroszówki i dwugroszówki. Ha. Jest coś tu jeszcze? Nic więcej. 50 groszy, panie. Jest coś tu jeszcze? Może jakiś pierścionek złoty? Dwie monetki w sitku. Jest coś jeszcze? Nie ma. Dwa ziko.
No wczoraj z dzieciakami, dzisiaj z żoną trzeba.
No, trzeba już kończyć. 4 godziny. Wystarczy. Piękna pogoda dzisiaj będzie, ale mgła jest. I ta tęcza taka dziwna. <laughs> Mgielna tęcza.
Jesteś na żywo, na żywo.
Na żywo?
Całkowicie na żywo. Oglądają cię nawet za granicą i Wielkopolską.
<laughs> Tam to raczej nie.
Całkowicie na żywo.
Mają inne problemy. Okej. Starczy na dzisiaj. Ja już kończę. Czas na podsumowanie tego odcinka. Było szukania w zatoce i w Bałtyku, w wodzie, na plaży. Pokażę wam, co znalazłem.
N20, 30, 40, 55, 57 zł. Takie dwa z naszyjnika, czy z czego to było? To jest zapięcie srebrne jest. Zapomniałem, jak to się nazywa. Jakiś kamień, coś tam. No i kupa drobnych z Bałtyku. Z kamieni. Co dalej? Dalej. Na razie tutaj będę, bo będę czekał na przesyłkę. I tak jak już mówiłem, no na pewno mi to zejdzie kilka dni. Potem będę jechał wzdłuż wybrzeża i będę, tak jak już chyba mówiłem, będę wjeżdżał na wszystkie kąpieliska nad morzem. Tam, gdzie się da. W miejscowości będę je filmował i plażę i też będę szukał też na tej plaży. I coś tam o tej miejscowości powiem, jak wygląda, czy parkingi są, czy co tam. Teraz już jest po sezonie, to może już tak pusto będzie i dlatego lepiej to będzie mi się robiło, bo parkingi bezpłatne. No. Co poza tym pogoda piękna, więc trzeba ją korzystać. Tak jak już mówiłem, zatokę też trzeba będzie jeszcze przeszukać. I tyle by było na ten temat. Jakieś zmiany? Na razie nic. Czekam na przesyłkę i dlatego muszę tutaj zostać. Chyba że coś naprawdę się zmieni. Ale to jeszcze tego nie wiem. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. I wiadomo co, kciuki do góry.